Dzień dobry Państwu. Zrobiła się nam nagle zima. No i cóż, jeszcze <laughs> dwa dni temu, trzy dni temu było cieplutko, można było jeździć na rowerze, plus osiemnaście, no a tutaj nagle śniegu ma nam dzisiaj dosyć dużo napadać. Proszę Państwa, jadę znów do konsulatu, bo tam mnie zaproszono na finał Biegu Niepodległości, ale no, o ile te, te, te biegi do tej pory były no, w jakichś przyzwoitych warunkach, to ja nie wiem, jak, jak to będzie wyglądać w śniegu. E, tak czy owak, proszę Państwa, pomyślałem sobie, że no właśnie, przecież ci ludzie, którzy walczyli o niepodległość, to oni nie, nie walczyli tylko w dobrej pogodzie, nie walczyli tylko jak w lesie było ciepło, no tylko się poświęcali. Wojna jest straszna w zimą, straszna w okopach, straszna w lesie, zimno, błoto, głód. Dzień dobry, witam. Do, do biegania?
Tak.
E, mimo tej pogody? Witam, witam. <laughs> No właśnie, przy, przy ładnej pogodzie się biega, a to każdy potrafi, no właśnie.
Przy ładnej pogodzie to każdy potrafi biegać. Ale jak przyjdzie listopad taki, jedenasty listopad czy listopad, trzeba walczyć i trzeba biegać kiedykolwiek.
Też o tym sobie pomyślałem, jak ludzie szli do lasu, to, to byli tam w listopadzie, grudniu i w błocie i śniegu.
Tak jest. Na przykład Hubal zaczął jesienią też, nie pierwsze te.
No właśnie.
Ja robię wszystko. Ja robię i narciarstwo biegowe, i zjazdowe, i triatlon, i chód sportowy, prawda? I Nordic walking.
Wszystko.
Pływanie, tak, oczywiście, tak, tak, tak.
E, już teraz to chyba tak spokojniej.
Spokojnie, cały czas tak samo, prawda?
Cały czas tak.
Cały czas tak samo, prawda?
Forma jest.
Forma jest, tak jest.
Kolana jeszcze nie wymieniane.
No, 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 no. Dlatego zmieniłem bieganie bardziej na chód sportowy.
Fajnie, no bo to tak wyszło, że tam żeśmy rozpoczęli tą całą ceremonię sto drugiej rocznicy, a tutaj kończymy dzisiaj.
Tak. No super, super, super.
Pogody diametralnie różne, nie?
A pan zwykle jaka dyscyplina?
A bieganie długodystansowe, maratony, ultramaratony, maratony.
Maratony, tak? Gdzie? Kiedy pan był ostatni razem?
A wszystkie przebiegłem takie światowe, największe.
Aha.
Po kolei. A ostatnio, gdzie ja biegałem? W Seattle.
W Seattle.
Seattle, ja, ja, Seattle.
Aha. Supermaraton to polega na tym, że się biegnie e, maraton i jeszcze coś później?
Nie, no po prostu zależy kto co trenuje, prawda, są różne tego, ja takie, takie dłuższe dystanse, ale na krótkich też się dobrze sprawdzam. Na Igrzyskach Polonijnych tam
Aha. Kiedy pan zaczął?
jedenaście lat temu, ale byłem młodym sportowcem, później przerwa, osiemnaście lat, sześćdziesiąt dwa, dwa, no.
Aha. No właśnie chciałem zapytać, ile pan ma lat? Jak to się... sześćdziesiąt dwa, tak? <laughs>
Ale byłem drugi na Igrzyskach Polonijnych w Open, drugi byłem na pięć kilometrów.
Mhm.
I ta przerwa spowodowała, że co? Trudniej było później wrócić, czy...
Tak. A trudniej było wrócić, ale ta pasja taka była, taka, takie właśnie coś w tych genach było, coś takiego, żeby ten, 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 ta, ta tęsknota, żeby biegać od nowa i dziesięć jedenaście lat temu się to zaczęło od nowa.
Aha. Co to daje? Czy to daje po prostu oczyszczenie głowy? Czy to daje coś takiego, że człowiek...
O, to jest taki super destresser bieganie. To jest taki basic sport.
Hmm.
Niby tani, no może być drogi, ale stosunkowo tani, affordable.
Hmm.
Ale jest super destresser, um, świetna, świetny sposób zobaczenia świata.
Aha. No tak.
No można...
No tak.
Wszystkie sześć przebiegłem razem z Tokio, z maratonem. I z każdego maratonu ma się taką fotograficzną pamięć.
Aha.
Z tych takiej po prostu taką, taka ostrza takie, tak, tak, tak.
Mhm. Wyostrza się umysł, jak się biegnie.
No naprawdę to jest
Mhm, mhm. Super, może pan przedstawić jeszcze do To od jak dawna pan tu w Kanadzie jest?
Ryszard Kagan. A trzydzieści dwa lata, trzydzieści dwa, cztery, trzy lata w Ameryce.
Mhm. Mhm.
Dawno temu, w osiemdziesiątym piątym wyjechałem z Polski.
Na Igrzyskach Polonijnych, a, a czyli co, piłka,
Tak, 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 dużo razy.
Ile razy Lucja właśnie byłaś?
siat, piłka siatkowa?
Ile razy byłaś?
Ja pierwszy raz byłam dwa tysiące szósty rok, kiedy złamałam tą nogę.
Aha.
O, to byłaś pierwszy raz.
To jest ta, która <laughs> o kulach później chodziła cały czas.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witamy, witamy.
Ale wszystko jest w tej chwili.
Mhm. A jak pani trenowała, to siatkówkę pani grała, czy piłkę ręczną?
Nie, ja grałam w piłkę ręczną w Gdańsku, w Starcie i później A Z S A W F w, we Wrocławiu.
Piłkę ręczną. Aha. Kadra też, czy?
Kadra, tak, plus kadra.
Aha. W jakich latach to było?
Byłam i to było, ja zaczynałam w sześćdziesiątym czwartym już jako młodziczka, byłam w kadrze i później już po kolei, no to byłam jedna z tych y, młodszych, a następne były seniorki.
Aha. Mówią, że jak się e, uprawiało sport w młodości, to później człowiek szybko czuje różnego rodzaju dolegliwości, właśnie biodra, stawy, tym podobne.
Nie, akurat y,
Jak to jest w pani wypadku? Jak to jest z tym bieganiem w tym wieku bardziej dojrzałym, czy, czy w sporcie w wieku bardziej dojrzałym?
y, absolutnie ten sport, kiedy uprawiałam, bo to piłka ręczna była zawsze trochę brutalna, ale niemniej jednak nie odniosłam jakiegoś, nie odniosłam kontuzji takiej, żebym nie mogła cokolwiek robić. Później pracowałam na uczelni, także ze studentami również prowadziłam zajęcia.
Czyli to się nie odbija dzisiaj na...
Nie, natomiast na zawodach, kiedy złamałam swoją nogę, czyli nie mam kości udowej, chodzę na metalu.
Mhm. Aha. Aha, aha, aha.
Także to jest ten problem.
To jest problem. Jak jest kontuzja, to jest problem.
I to jest duży problem, ponieważ to jest metal, a metal w organizmie wiadomo. Tak, ale
Może pani przedstawić do kamery na koniec.
to jest dana, tylko powiem to wszystko.
Dana.
<laughs> No na razie.
Pani, dziękuję bardzo.
Ja również.
Kiedy zacząłeś sport?
Kiedy ja zacząłem sport?
W Polsce?
Po studiach w Polsce, tak, znaczy w trakcie studiów.
Po studiach zaraz?
Zacząłem taki Nie było co robić, prawda, bo koledzy się rozeszli, prawda, wszyscy powychodzili, pożenili się, prawda, zostałem sam. Była akcja Hopfera, bieg po zdrowie i tak zacząłem biegać, prawda.
Aha, aha. I tak zostało do dzisiaj?
I od tego się zaczęło. No i później dołożyłem pływanie, dołożyłem rower i tak był triatlon. Później zmieniłem na, na chód sportowy, dołożyłem.
Czy, czy kiedykolwiek profesjonalnie gdzieś byłeś w jakiejś reprezentacji, czy wszystko to robisz po prostu dla ciebie?
Nie, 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 nie. Yy, byłem w, w akademickim klubie piłkarskim, bo grałem pił-, w piłkę nożną, ale byłem za słaby na pierwszy skład.
A.
Aczkolwiek nasz, nasza drużyna zdobyła mistrzostwo wyższych, wyższych szkół akademickich, mistrzostwo Polski w Olsztynie.
A. A słuchaj, co daje sport?
Przyjemność, mi daje przyjemność, moment, okazja wyżycia się, czegoś, coś wspaniałego, prawda?
Mhm.
Że nie, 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 nie trenuję dlatego, że po prostu chcę schudnąć jak większość ludzi, albo że ma jakieś problemy. Po prostu to jest moja pasja, mnie to cieszy, mnie to daje radość życia.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
E, jakbyś się mógł do kamery przedstawić jeszcze? Janusz.
Janusz Czarnawski.
Bardzo dziękuję. Kto?
Organizatorem jest konsulat.
Ja wiem, ale konsulat chyba nie do końca wie, kto będzie biegał.
My jesteśmy, my jesteśmy wspomaganiem. Po prostu konsulat, konsulat poprosił nas, jako Team Canada, żebyśmy przeprowadzili dwudziestu pięciu biegaczy, zawodników, dajmy na to zawodników, i wyznaczyli tą trasę tutaj na dole.
E, kto? Zawod... Mhm.
Także myśmy się wywiązali.
Czyli kto będzie? Kto będzie dzisiaj biec?
Przede wszystkim są to uczestnicy Igrzysk Polonijnych i sympatycy, że tak powiem.
Sympatycy też będą biec.
Tak jak pan na przykład. <laughs> Sympatycy też będą biec, tak, tak. No bo to w sumie wiadomo, że ograniczenia i trzeba było jakoś tam tych ludzi, nie wiem, czy uhonorować, ale może wyróżnić to.
Rozumiem. No właśnie, ograniczenia. Olimpiady nie było, w, tak?
Będzie.
Kiedy będzie?
Będzie na przełomie lipca i sierpnia w Krakowie.
Aha, czyli już się można przygotowywać, już się można zgłaszać, zapisywać.
No kurde, już, już się przygotowujemy. Nie, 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 to jest już...
Są jacyś, są jacyś nowi kandydaci do tego, żeby się właśnie tym e, sport pokazać w tym sporcie polonijnym, bo chyba nasza reprezentacja, mówię o naszej kanadyjskiej, jest jedną z silniejszych.
Ja, zdecydowanie, pod każdym względem. Sportowym, organizacyjnym i jeszcze medialnym, wizerunkowym. To jest coś niesamowitego.
Aha.
Ciągle są nowi zawodnicy, to tutaj ten. Kto to przyprowadził? Ryszard Kagan przyprowadził dziewczynę, podobnież objawienie, jakiś talent w biegach kobiecych, czterdzieści chyba ma lat, coś takiego, a wszystkie rekordy już ma bić kanadyjskie.
Aha.
Także to ciągle mamy tych, kurde, panie Andrzeju, tych rodzynków jest wszędzie gdzieś tak poutykanych i, i, i ciągle ktoś przybywa i ciągle ktoś się ten.
Aha. Czyli o, odnajdujemy się po prostu. No to właśnie miejmy nadzieję, że dzięki nagłaśnianiu tej, tej sprawy no, nowi ludzie też będą się zgłaszać, nie będą, przełamią się, żeby, żeby no nie bać się po prostu.
No tak. Z tym nagłaśnianiem to już jest coraz gorzej, by go pan chyba został jeszcze i jeszcze jest Radio siedem, a już te gazety, gazety tylko kiełbasiane już zostały praktycznie i przedruki są tylko, to jest, no nie ma, nie ma, nie ma tego, tego odbioru już takiego szerokiego, nie?
No zobaczymy, zobaczymy, ciągniemy. No miejmy nadzieję, że jak...
Zaczynacie już?
Tak, tak.
Aha, no dobra, no dobra.
Czyli pierwszy biegnie pan konsul, tak? Jako otwierający.
Tak, tak.
Kto, kto zarządza biegiem?
Oczywiście, no, no my.
Proszę trzymać, da mi pan flagę w momencie, kiedy ruszymy.
Dobrze.
To są ładniejsze flagi.
O, właśnie. No właśnie, ja mówię, że oni przyjdą z flagami. Będziemy przekazywali to. To weźmy obydwie, a to odłożę na bok.
Witam panie konsulu.
Dzień dobry.
E, koniec biegu to tak był planowany, tak? Żeby w konsulacie przebiec. Skąd inicjatywa się wzięła, żeby fizycznie przebiec?
E, tak, tak było planowane. No, dzisiaj wiemy dodatkowo, że to jest ostatni dzień, kiedy w ogóle można się e, spotkać na zewnątrz. Tego oczywiście nie byliśmy w stanie zaplanować. Także szczęście nam e, sprzyja, że zdążyliśmy. Ale taki plan był od początku, ponieważ był ten limit dwudziestu pięciu osób na zewnątrz. Nie mogliśmy tego zorganizować tak jak w dwóch poprzednich latach w Parku Paderewskiego. E, Przypomnę, że wtedy było ponad dwieście osób każdego roku, e, więc zdecydowaliśmy się zaplanować ten bieg tutaj na terenie naszego ogrodu przy konsulacie i ma on formę sztafety, ponieważ no, przestrzeń jest, jest mniejsza, dystans jest taki, jak powinien być, czyli tysiąc dziewięćset osiemnaście metrów, ale biegniemy odcinkami, przekazujemy sztafetę na, na następnej grupie i w ten sposób pokonamy ten dystans tysiąc dziewięćset osiemnaście metrów.
Panie konsulu, bieg był wirtualny. Czy dużo przyszło zgłoszeń do konsulatu z tych ludzi, którzy biegli gdzie indziej, biegli akurat jedenastego listopada w różnych miejscach, w różnych formach, no bo można było spacerować.
Tak, to jest uzupełnienie tej inicjatywy. Oczywiście w tym roku to się pojawiło z konieczności. Zaproponowaliśmy wzięcie udziału w takim biegu wszystkim tym, którzy nie mogli tutaj dzisiaj przyjść. I mamy tych zgłoszeń bardzo dużo. Kilkadziesiąt zgłoszeń już jest.
Czy to będzie jakaś konkurencja, czy po prostu <laughs> będą jakieś nagrody?
Nie, za-, zamieścimy po prostu wszystkie te zdjęcia, które do nas dotarły, także nikogo nie pominiemy. Każdemu dziękujemy, każdej osobie za wzięcie udziału w tym biegu i w tym dzisiejszym tutaj, i w, i w tym wirtualnym.
Bardzo dziękuję, no i dobrego biegania.
Dziękuję bardzo. Dziękuję też wszystkim tym, którzy, tym z Państwa, którzy nadesłali e, zdjęcia e, z biegów, które w ostatnich, to już będzie dwa tygodnie chyba, tak? E, gdziekolwiek te biegi były e, wykonywane w dowolnym składzie, czasami to były spacery, wszystko to Akceptujemy wszystkie te zdjęcia. W najbliższych dniach będziemy publikować.
Z uwagi na to, co się dzieje na świecie, tym bardziej się cieszę, że mogę się spotkać z moimi polskimi przyjaciółmi. Ostatnio mam, mało mamy okazji spotkać się ze sobą naprawdę jak dzisiaj. W związku z tym, że żyjemy w trudnych, nietypowych czasach, bardziej niż przedtem musimy szanować i cenić przeszłe pokolenia za wielką pracę, jaką wykonały rzecz odrodzenia i odbudowania Polski, naszej ojczyzny. Wierzę, że, wierzę, że ich wysiłek nie poszedł na marne i stał się dla nas przykładem, jak należy kochać swój kraj. Życzę wszystkim udanego spaceru lub dla tych odważniejszych udanego biegu. <laughs>
Brawo! Odważniejsi, no Władek. To mają siłę. To też jest odwaga.
Chłopcy.
Okej! Uwaga! Panie kierowniku biegu, ruszamy.
Okej, trzy, dwa, jeden, start! Brawo!
Dobrze, już zwalniam.
To kto biegnie teraz?
Poszli! Poszli, koniec! Dobrze! Brawo!
Super.
Blondynka się zgubiła.
<laughs> Tak? Nie, nie tą trasą, co?
Jak tam krzaki mnie ciągnęła?
Na, na jakim dystansie tak normalnie biegasz?
Normalnie to spaceruję, parę kilometrów dziennie staram się spacerować, tak.
Tak? Parę kilometrów, tak? Rano, wieczorem, stara rutyna?
Rano, rano, rano jest tak, mam rutynę, pięć kilometrów rano, jak jest ładna pogoda, jak gorsza, kilometr dwa co najmniej.
A jakieś e, inne rzeczy, siłownia, basen, czy...
Był basen, teraz te kłopoty są, był, regularnie pływałem, no bo też pływam na Igrzyskach Polonijnych.
No właśnie, no właśnie dlatego pytam, czy to tak...
W mojej kategorii wiekowej, tak, tak, tak.
A nie można gdzieś załatwić, żeby, bo słyszałem, że wyczynowi mogą nadal, ale...
Można, ale ten wysiłek jednak organizacyjny, logistyczny, także bardziej spacery, bo to można bez, zupełnie bez problemu.
No tak. No tak. Co fajnego jest w pływaniu?
Co jest fajnego w pływaniu? Trzeba zawodowców pytać, ale wszystkie mięśnie pracują, no i nie męczy się tak człowiek tak fizycznie.
Aha.
Także ten, to jest też takie rekreacyjne bardzo. Też zawsze to jest ten, takie, oprócz sportu jest takie zabezpieczenie.
Ale sprint e, preferowany jest, czy raczej długi, długi dystans?
Długi dystans, startuję na sprintach, bo, bo wiadomo, że to jest ten, ale tak, lubię pływać, lubię dużo pływać.
Jezioro Ontario w Powcze? Nie?
<laughs> Aż tak nie, aż tak nie. Ale tak, pływanie jest dobre.
Jeszcze raz dziękuję za współpracę Team Canada, Polonijne Igrzyska Olimpijskie, albo Igrzyska Olimpijskie Polonijne, albo Igrzyska Polonijne. No, jak, jak tam to prawidłowo jest?
E, to są Igrzyska polonijne, letnie i zimowe.
I deszczowe, i deszczowe.
I deszczowe.
Dzisiaj, dzisiaj mamy jesienne.
I dzisiaj mamy letnie i zimowe.
Także dziękuję za współpracę
Cała przyjemność po naszej stronie, panie konsulu. Dziękujemy za zaproszenie i za zaufanie.
i, i za rok, za rok się spotykamy, być może już w innym miejscu, być może w parku znowu, ale, ale się spotkamy na pewno.
Na pewno, w większym gronie.
W najgorszym wypadku właśnie tu.
Zapraszamy konsula do Krakowa na
Dziękuję. Bardzo.
Do Krakowa, tak jest, zapraszamy.
igrzyska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.
Przełom lipca i sierpnia.
Dziękuję.